Cześć, z tej strony Żaklina. Witam Cię w naszym dwutygodniowym wyzwaniu Powrót do formy. Przed nami trening, który podzieliłam na dwie części. W pierwszej części zrobimy sobie pośladki z wykorzystaniem gum mini band. W drugiej części zrobimy sobie formę interwału, czyli tabatę. Mam nadzieję, że jesteś pełna energii, gotowa, rozgrzana i zapraszam Cię do treningu. Zaczniemy sobie od treningu dołu. Zaangażujemy przede wszystkim pośladki. E, dziewczyny, wykorzystamy sobie do tego gumy oporowe, dokładnie minibandy. E, te minibandy możecie dostać na stronie sklepu S F D. E, kupujemy w zestawie czterech gum o różnym e, oporze. E, I teraz nasze pierwsze ćwiczenie, tak zwany monster walk. E, założymy sobie gumę na uda. Nogi rozstawione są szerzej niż biodra, palce skierowane do zewnątrz, kolana szeroko na zewnątrz, napięty brzuch, biodro w tył i będziemy pracować sobie w krótkim ruchu do boku. Tak? Bardzo ważne jest to, żeby cały czas pracować nisko na nogach. Te ćwiczenia będziemy wykonywać sobie, jeżeli chodzi o Monster Walk, po trzydzieści sekund, trzy kroki w jedną, trzy kroki w drugą, po czym zrobimy sobie trzydzieści sekund przerwy i wykonamy to ćwiczenie ponownie. Łącznie trzy serie Monster Walka, tak samo jak wszystkich w dzisiejszym rozrachunku, przynajmniej w pierwszej połowie treningu, jeżeli chodzi o pośladek. Przygotujcie się, brzuch jest napięty i pracujemy. Dwa, trzy, nie łączymy nóg. Zobaczcie, cały czas pracuję. Raz, trzy. Napięty brzuch, biodra cofnięte. Jestem nisko na nogach, biodra z tyłu, ale nie jestem też w półprzysiadzie, raczej w takim ćwierć przysiadzie. Jeszcze. Jeżeli czujesz, że guma, jedna guma. Stop. Jeżeli czujesz, że jedna guma nie jest dla ciebie wystarczająca i jednak wolałabyś, no, żeby było ciężej, możesz sobie dołożyć drugą gumę na łydki. Pamiętam o tym, żeby kolana były skierowane mocno do zewnątrz. Dosyć istotne jest to, żeby ta mocniejsza guma, jeżeli zastosujemy dwie gumy, była wyżej, natomiast lżejsza niżej. Mam nadzieję, że jesteście gotowe. Lecimy. Napięty brzuch. Nisko.
Cały czas oddychaj, pracuj nisko, kolana cały czas szeroko, nie łączymy nóg. Ta noga przednia wiodąca robi dłuższy krok, drugą tylko delikatnie dostawiamy. Końcówka. Stop, ekstra. trzydzieści sekund przerwy i ostatnia seria Monster Walka. Wdech nosem, wydech ustami. Dziewczyny, ważne jest to, żeby jednak czuć ten pośladek, czuć tą pracę. Więc jeżeli czujesz, że ta jedna guma nie jest wystarczająca, to nie bój się dołożyć drugą. Jeszcze chwila, napięty brzuch, nisko, schodzę do pozycji, pamiętamy o oddychaniu i jedziemy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Oddychaj. Raz, trzy. Cały czas pracujemy. O to chodzi, super. Napięty brzuch, ściągnięte łopatki. Końcówka. Stop. Rozluźnij, e, guma zostaje. Ewentualnie możemy sobie e, zmienić gumę na cięższą, na, na lżejszą. To już w zależności od tego, e, jak stwierdzicie, że gdzieś tam e, chcecie. E, tak naprawdę dzisiaj pracujemy sobie po trzydzieści sekund w każdym e, ćwiczeniu. Więc, więc, więc tych ram czasowych będziemy się trzymać. Kolejne ćwiczenie. Zostajemy sobie w pozycji, brzuch jest napięty, idę sobie do przysiadu bocznego, wracam. I teraz zobaczcie, w momencie, kiedy robię przysiad, to przede wszystkim mam kolano cały czas y, skierowane do zewnętrznej strony, y, piętę mocno na ziemi i schodzę sobie na pośladek. Mocno góra z wydechem. Bardzo ważne jest to, żeby nie przenosić ciężaru ciała na palce. Dziewczyny, mam nadzieję, że jesteście gotowe. I uwaga, pracujemy sobie pierwsze ćwiczenie. Przysiad boczny na zmianę. Mocno do boku. Zejdź nisko. Napięty brzuch cały czas, nie rozluźniaj brzucha, nie wyginaj się w odcinku lędźwiowym, podwinięta miednica. Biodro do tyłu i z wydechem do góry. Jeszcze końcowa. Mhm. Super, trzymaj tempo. Stop. Delikatnie rozluźniamy. Tutaj przydałaby się, no może nie najmocniejsza guma, chociaż to wszystko zależy od y, poziomu waszego zaawansowania. Y, ale no chociażby y, ta średniej intensywności, że tak powiem, tak? Tutaj fajnie myślę, że mogłaby się sprawdzić czerwona guma. Uwaga!
Napięty brzuch, podwinięta miednica. Będziemy zaczynać sobie drugą serię. Za trzy, dwa, jeden, hop. Pracujemy. Nisko. Mocny przysiad do boku, z wydechem do góry. Proste plecy, ściągnięte łopatki, no i oczywiście napięty brzuch. Końcówka. Jeszcze. Ekstra. Stop. Rozluźniamy. trzydzieści sekund i przed nami ostatnia seria tego ćwiczenia. Oddychaj. Wdech nosem, wydech ustami. Luźno. Tutaj pamiętamy o tym, żeby w momencie, kiedy wykonujemy przysiad do boku, bardzo mocno wbijać piętę w ziemię. To jest jakby przede wszystkim. Mam nadzieję, że jesteście gotowe, bo za chwilę zaczynamy trzecią, ostatnią serię tego ćwiczenia. Pracujemy z wydechem. Hop. Pamiętamy o kierowaniu kolana do zewnętrznej strony. Mhm. Końcówka. Muszę sobie poprawić gumę. O, właśnie. Cały czas pracujemy. Końcówa. Stop. Pięknie. Drugie ćwiczenie za nami. I teraz cały czas będziemy potrzebować gumy. Przechodzimy sobie do e, tak naprawdę klęku podpartego. E, brzuch będzie napięty. Jedną gumę zahaczamy o kostkę, drugą gumę zahaczamy o przednią część stopy. I teraz bardzo ważne jest to, żeby się nie wyginać w taki sposób w odcinku lędźwiowym. Ściągam łopatki, napinam brzuch i będę pracowała sobie przez trzydzieści sekund mocno z wydechem w górę. W momencie, kiedy wykonuję ruch w górę, to też się nie wyginam w odcinku lędźwiowym. Podwinięta miednica i pracujemy samym pośladkiem. Mam nadzieję, że to jest dla Was jasne. Oczywiście wykonuję sobie trzy serie na każdą nogę, czyli łącznie sześć serii tego ćwiczenia. Po trzy na kończynę. Mam nadzieję, że jesteście gotowe i lecimy. Podwinięta miednica, ściągnięte łopatki, napięty brzuch. Wysoko, powoli dół. Absolutnie nie wolno wyginać się w odcinku lędźwiowym. Cały czas pracujesz sobie Na napiętym brzuchu. Mhm. Jeszcze. Końcowa. Jeszcze jedno powtórzenie zmieścisz. Ekstra. E, chwila na zmianę gumy. O właśnie. E, zaczynamy drugą nogą, tak? Czyli robimy to samo ćwiczenie na drugą nogę i będziemy sobie te nogi zmieniać e, co, mm, co serię. Więc nie robimy na razie tylko jedną nogą, tylko po prostu e, zmieniamy. E, ok, ja już mam pozycję, mam gumę, więc przechodzę sobie, bo już końcówka przerwy, do pozycji i lecimy. Hop, raz. Wysoko. Do napięcia pośladka i dół. Mocno z wydechem. Tak jak teraz, super. Mhm. Ważne jest to, żebyś podczas wychodzenia w górę czuła opór, więc jeżeli oporu z gumą, z którą aktualnie czujesz, robisz, nie czujesz, to trzeba gumę zmienić. Napinamy brzuch, końcówka. Ekstra. Mamy zrobioną pierwszą serię, więc to jest moment, w którym tak naprawdę, jeżeli czujesz, że ta guma nie jest wystarczająca, to po prostu ją zmień. E, guma ma być na tyle mocna, żebyś podczas wychodzenia w górę czuła opór, natomiast podczas schodzenia w dół, żebyś była w stanie e, jakby to wystabilizować, tak? Żeby to nie było na takiej zasadzie, że ta noga nam ucieka, e, bo guma ją pociągnęła i my tego jakby nie kontrolujemy. Tutaj ta kontrola jest bardzo ważna. Zaczynamy od wiodącej nogi. Przedniej lecimy. Raz. Podwinięta miednica, ściągnięte łopatki. Mhm. Mocno z wydechem. Cały czas pracujemy. Końcówka. Pięknie. Zamień na drugą nogę. Oczywiście dziewczyny, przypominam o tym, że przed każdym treningiem koniecznie wykonujemy rozgrzewkę. To jest bardzo, bardzo ważne. Uwaga. Ściągamy łopatki, podwijamy miednicę i pracujemy drugą nogą w górę. Lecimy. Raz. Przypominam, nie wyginaj się w odcinku lędźwiowym. Dłonie cały czas znajdują się w linii z barkiem. To jest ruch tylko i wyłącznie do maksymalnego spięcia pośladka. My nie potrzebujemy tutaj wyginać się w odcinku lędźwiowym. To jest nam zupełnie niepotrzebne i to w żaden sposób nam nie pomaga, wręcz przeciwnie. Po pierwsze odciąża pracę pośladka, po drugie obciąża plecy.
Napięty brzuch, tutaj ta pozycja, e, stabilna pozycja jest również bardzo, bardzo ważna, więc staramy się po prostu gdzieś tam zachować e, właśnie tą stabilną pozycję. Teraz mamy chwilę na zmianę nogi. E, tak naprawdę zostało nam ostatnia, została nam ostatnia minuta pracy w tym, w tym ćwiczeniu, trzydzieści sekund jedna noga, trzydzieści sekund druga, druga noga. Nie liczę tych trzydziestu sekund przerwy oczywiście. E, przyłóżcie się do tego ćwiczenia. Znowu macie sekundę dosłownie na zmianę gumy, bo już zaczynamy, lecimy. Jeżeli oczywiście potrzebujecie zmienić. Podwinięta miednica, napięty brzuch i z wydechem. Mocno stabilizujemy sylwetkę. To już jest końcówka. Mhm. Jeszcze, jeszcze. Ekstra. I ostatni raz zmiana. Druga noga. Proste plecy, przypominam, napięty brzuch. Pamiętamy o oddechu w momencie, kiedy robimy e, ruch w górę nogą, wtedy wykonujemy wydech. Uwaga. Podwijam miednicę, ściągam łopatki i pracujemy. Mocno. Jeszcze końcówka. Trzy, dwa, jeden. Ekstra. E, trzecie ćwiczenie za nami. Kolejnym ćwiczeniem będzie e, unoszenie bioder w leżeniu tyłem. I do tego ćwiczenia zmienię sobie gumę na trochę cięższą i Wam też polecam to zrobić. Myślę, że e, tak naprawdę nawet najcięższa guma się tutaj nada. E, ja sobie wezmę na razie gumę czerwoną i dodatkowo ćwiczenie będzie troszeczkę mm, inne niż pewnie zazwyczaj robiłyście, ale to już tłumaczę, o co chodzi. E, stopy są ułożone dosłownie w centymetrowym odstępie od siebie, tak? Czyli są bardzo, bardzo blisko siebie. E, I teraz kładę się na plecach, e, wykonuję wyniesienie bioder w górę, kolana do boku, powrót, ale nie dotykam pośladkami ziemi. Maksymalnie spinam pośladek w górze, guma do boku, powrót. Staramy się jak najszerzej rozciągnąć gumę, jak najmocniej Unieść kolana do zewnętrznej strony. Ok, dziewczyny, yy, ważna rzecz, nie wykonujemy od y, przeprostu w odcinku lędźwiowym, tak? Czyli nie robimy takiego przeprostu. Staramy się globalnie mocno wynieść, napięty brzuch, yy, spinamy pośladek i dopiero opuszczamy. To jest bardzo, bardzo ważne. Ok, yy, mam nadzieję, że jesteście gotowe. I lecimy. trzydzieści sekund. Mocno z wydechem. Wydech, góra, dół. Hop. Góra, dół. Mocno zepnij pośladki na górze. Odwodzimy i wracamy. Z wydechem do góry. Końcówka. Ok. Luz, trzydzieści sekund przerwy. Brzuch jest napięty. Pamiętamy o tym, żeby maksymalnie spinać w górze pośladek. To jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli nie spinamy pośladka, no to tak naprawdę nie wykonujemy nim takiej pracy, jaką powinniśmy wykonywać. E, jeszcze dziesięć sekund przerwy i wracamy sobie do ćwiczenia. Uwaga, podwiń miednicę. trzy, dwa, jeden i góra. Mhm. Maksymalnie spinamy pośladek. Dół. Przypominam, że to odwodzenie robimy na maksymalnie spiętym pośladku w górze, tak? Czyli staramy się nie opuszczać bioder. One oczywiście mogą delikatnie się opuścić poprzez ten ruch, natomiast nie robimy tego absolutnie w sposób świadomy. Jeszcze końcówka. Luz. Super, trzydzieści sekund. I ostatni raz wykonujemy ćwiczenie. Jeżeli czujecie, że Wam jest mega lekko, to możecie dodatkowo założyć sobie gumę, tak jak w poprzednim ćwiczeniu na e, łydki, drugą gumę i wtedy też będzie ok. Ewentualnie położyć sobie obciążenie, jeżeli macie na biodrach. I to wtedy też nam dociąży zdecydowanie bardziej tą pracę. Uwaga, trzy, dwa, jeden, góra. Nogi bliżej. Mocno spinamy pośladek w górze, dół. Mocno spinamy. Bardzo ważne jest to, żeby kontrolować powrót tych nóg, tak? Czyli to nie jest tak, że my tylko robimy ruch do zewnątrz i dalej już puszczamy, niech te nogi sobie lecą, tylko jest cały czas mocna kontrola. Z wydechem do góry, końcówka. Zmieścimy jeszcze jedno powtórzenie. Ekstra. Luz. Dziewczyny, to są nasze cztery ćwiczenia na pośladki.
A teraz przechodzimy sobie do części interwałowej tego treningu i to jest ten moment, kiedy będziecie bardzo mocno czuły.